Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Dzieci Boże idą przez życie z nieprzenikalną tarczą wiary. List do Efezjan sześć, szesnaście, dwadzieścia. Mając pewność tego, że tworzy ją Boże miłosierdzie i miłość. Wielka liczba ludzi wciąż nie wierzy w naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa i to jest wielki błąd tego pokolenia. Będąc już na skraju ostrzeżenia, ludzie zabawiają się wraz z demonem. Cóż może ich czekać bez skruchy i nawrócenia dla ocalenia duszy? Ostrzeżenie nie jest daleko. Rozmyślacie nad różnymi datami, a ono nie jest daleko. W planach demona jest zdestabilizowanie wiernych naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, tak aby oddalili się od samego Chrystusa. Tak wiele dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, które zajmuje uprzywilejowane miejsca za pomocą czynów odnoszących się do demona, nie wie, że staną się jego niewolnikami i że będą surowo traktowani jako niewolnicy Antychrysta. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, przeżywacie chwilę agonii, a po agonii cóż następuje? Chociaż przedtem niedźwiedź, w domyśle Rosja, podniesie się ze swego legowiska i sprowadzi cierpienia na ludzkość. Wywoła wielki grzmot w Europie i w Ameryce. Niedźwiedź, który wydawał się być ostrożnym, wyjmie z ukrycia swój arsenał i wywoła zaskoczenie. Ludzkość wydaje się pozostawać w spokoju, a jest tak jedynie dlatego, że nie widzicie tego, co dzieje się waszym braciom na innych szerokościach geograficznych. Moi aniołowie przemierzają ziemię. Księga Wyjścia dwadzieścia trzy, dwadzieścia. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy, jedenaście. Gasząc rozpalone umysły, które chcą powtórzyć historię Nerona za pomocą broni o wielkiej sile.
To pokolenie ujrzy kometę przelatującą bardzo blisko Ziemi. Tak blisko, że aż wywoła na niej ruch siłą grawitacji. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za Francję. Płonie przez swój własny lud, a także przez tych, którzy przybyli z innych narodów, by wywołać zamieszki. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się. Gospodarka się chwieje i ludzkość cierpi z powodu bardzo wysokich cen. Ameryka mocno cierpi. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się z powodu nowej choroby, wywołującej wysoką gorączkę, mocno atakującej drogi oddechowe, podczas gdy skóra przyjmuje ciemny kolor i będzie odpadać. Wzywam was do stosowania na skórę oleju świętego Michała, rośliny leczniczej, dymnicy oraz oleju dobrego Samarytanina. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się, by wynagradzać, by wołać o miłosierdzie oraz po to, żebyście byli pokornymi i prawdziwymi dziećmi naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Wzywam was do tego, żebyście nie czekali na ostatnią chwilę, aby się nawrócić. Skrucha jest konieczna. Musicie podnosić swój stan duchowy po to, ażeby stan waszej duszy był bliższy Stwórcy. Jako dzieci Ojca jesteście bronieni przez samą Bożą miłość. Moje legiony nie oddalą się od was. Zawsze będziemy was bronić. Wzywam was do tego, by na kostkach dzieci za pomocą błękitnej, jak niebo wstążeczki, umieścić znak ryby, ichtis, znak chrześcijan. Poszukajcie medalika o tym kształcie i zamocujcie go za pomocą wstążeczki. Wiek, w jakim dzieci mają nosić ten medalik, to od jednego roku do dziesięciu lat. Chociaż wiara się nie kończy. I jeśli niektóre starsze dzieci chcą dalej nosić, w dosłownym tłumaczeniu używać znaku ichtis, to mogą go używać. To chroni je przed złymi duchami. Jesteście błogosławieni. Idźcie naprzód bez lęku. Wiara jest konieczna. Błogosławią was święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nie jest łatwo iść wąską ścieżką, ale wiemy, że nie jesteśmy porzuceni, ponieważ Boża pomoc jest z nami. Święty Michał Archanioł stawia przed nami bardzo poważny obraz, w który wchodzimy jako ludzkość. Stoimy wobec światowego kryzysu gospodarczego i to doprowadzi do jeszcze większego wzrostu cen tego wszystkiego, co jest dla nas produktem pierwszej potrzeby. I głód się zwiększa. Klimat spustoszył ziemię przeznaczone na zasiew w różnych krajach na całym świecie. Proroctwa się wypełniają i musimy je znać, by zdawać sobie sprawę z tego, że niebo mówi, iż trzeba go słuchać. siedemnastego marca dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Odniesienia do innych orędzi. Człowiek ufa ekonomii co do swojego bezpieczeństwa, a zapominacie, że to ja jestem tym, który wszystko wam zapewnia. Gospodarka wpadnie w głęboki dół i człowiek małej wiary zadrży, dochodząc aż do zamętu i dalej. Nasz Pan Jezus Chrystus, jedenastego lutego dwa tysiące trzynasty rok. Biedne dzieci, te z was, które padają na kolana przed pieniądzem, wobec jego nieodwracalnego upadku na całym świecie. Będzie to jak w grze domino. Pieniądz upadnie, a wy nie będziecie mogli tego ograniczyć. Wy, dzieci moje, ujrzycie ze zdumieniem, jak nazbyt wielu waszych braci padnie łupem choroby, braku siły ekonomicznej, a demon, wykorzystując tę chwilę, zaoferuje wam wygodę w zamian za wasze dusze. Będzie to wówczas, gdy legiony zła opanują ciała tych moich dzieci, które sprzedadzą się za pieniądze, stając się prześladowcami tych, którzy wcześniej byli ich braćmi. Módlcie się z wiarą, zanim to proroctwo się spełni.
Najświętsza Maryja Panna. piątego kwietnia dwa tysiące szesnasty rok. Pojawi się kometa, która wywoła wielką panikę całej ludzkości. Wy pozostańcie w swoich domach. Miejcie przygotowaną wodę święconą. Niech w każdym domu będzie Pismo Święte i przeznaczcie w domach jedno miejsce, by umieścić tam mały ołtarzyk z wizerunkiem mojej Najświętszej Matki i krucyfiks. I poświęćcie swój dom mojej świętej woli, ażebym ja mógł w ten sposób was chronić w chwilach potrzeby. Nasz Pan Jezus Chrystus, trzydziestego kwietnia dwa tysiące piętnasty rok. Konieczne jest, ażeby lud naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa pojął, że ta chwila jest decydująca. I dlatego właśnie zło wykorzystuje wszystkie swoje sztuczki, jakie posiada w swoich złowrogich arsenałach, po to, aby zmącić umysły dzieci Bożych, tych, którzy są letni w wierze. Doprowadza do wpadania w potworne uczynki i w ten sposób łatwiej nakłada wam kajdany, żebyście byli jego niewolnikami. Święty Michał Archanioł, trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnasty rok. Umiłowany ludu mój, będziecie cierpieć z powodu nieodwracalnego braku zasobów naturalnych. Będziecie cierpieć na całej ziemi, ponieważ cała gospodarka się zatrzyma z powodu planu stworzonego już dawno przez grupy, które poprzedzają Antychrysta. Nasz Pan Jezus Chrystus, czternastego kwietnia dwa tysiące szesnasty rok. Amen. Komentarz. Potraktujmy poważnie wezwania świętego Michała Archanioła. Rzecz jasna nie w sposób magiczny, ale jako pewien gest z naszej strony, który może stać się naczyniem i kanałem Bożej łaski. Stosujmy więc wspomniany medalik w kształcie ryby, ichtis, ze wstążką w kolorze nieba, nie jak jakiś magiczny talizman, ale jako świadectwo wiary i przynależności do Jezusa, danego dziecka i jego rodziców. Stosujmy też wspomniane środki lecznicze, a więc olej świętego Michała, olej dobrego Samarytanina i dymicę. Amen.